Ewangelia według świętego Marka, rozdział siódmy, wersety od trzydziestego pierwszego do trzydziestego siódmego. Jezus opuścił okolice Tyru i przez Sydon przyszedł nad jezioro Galilejskie. Gdy przemierzał krainę Dekapolu, przyprowadzili mu człowieka, który nie słyszał i niemal nie mógł mówić. Prosili go tylko o jedno, by położył na niego rękę. Jezus nie chciał widowiska. Wziął go na bok z dala od tłumu. Włożył palce w jego uszy i śliną dotknął jego języka. Potem spojrzał głęboko w niebo, westchnął i wypowiedział jedno potężne słowo: Effatha, co znaczy otwórz się. W tej samej chwili stał się cud. Uszy otworzyły się na dźwięki świata, a więzy języka puściły. Człowiek zaczął mówić wyraźnie i zrozumiale. Jezus prosił ich o milczenie, ale radość była zbyt wielka, by ją ukryć. Im bardziej im zakazywał, tym głośniej o tym mówili. Wszyscy przepełnieni zdumieniem powtarzali: dobrze wszystko uczynił. Nawet głuchym słuch przywraca i niemym mowę. Oto słowo Pańskie.